Gifa.
Ta, ta, ta. Dobra, jesteśmy już na nowym tutaj transmisji, widzowie kochani.
Małpo.
Wszystko jest już dobrze. Już daję ci streama, sorki, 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 ale tutaj na laptopie siedzę i jeszcze streama daję i ten, wszystko. Masz.
Na laptopie masz tego live'a?
Czat, no.
A, dobra i patrz, tam masz, nie, masz takie coś jak mikrofon, wejście liniowe, nie? I pod tym tam, gdzie masz taki pasek niebiesko-żółty, coś tam, coś tam, to pod tym masz ten. No, dam ci pasek, to jest twój poziom mikrofonu, jak cię słychać.
No i W.
No.
A tak? O, tak będzie git.
Daj jeszcze go do tyłu trochę.
Do tyłu?
No, tak.
Tak?
O, tak, no i tak będzie git. I trochę ścisz te urządzenia audio, bo to chyba jest.
Urządzenia audio, no. Bo to będzie takie.
No trochę ścisz. O, do tak 40 może.
40, 14.
Dobra, tak jest git, tak jest git, tak git.
Dobra, tak będzie git? Ale nie, może moje mikro troszeczkę tak dosłownie tutaj do.
Tak.
O, tu dojadę i będzie W.
Ty, czemu ty włączyłeś streama 360 stopni? Co jest kurwa?
Ej, co jest? <laughs> Czemu jakiś stream 360 jest?
Na DC. Co jest grane?
Ej, no co jest? Przecież nic nie odpalałem. Czekajcie, kolejny.